BRZ z Ameryki, 88 tysięcy, nie, 80 tysięcy coś tam, coś tam mil. Został wymieniony olej u nas. Kolektor unequal length. No, bulgotu to może nie ma, ale dźwięk jest i inny. Specyficznie się stroi, dlatego żeby wycisnąć z każdego zakresu obrotów coś, no nie jesteśmy w stanie utrzymać ładnych, płaskich linii, ale to tak się robi po prostu, tak? Jeśli można uzyskać trochę więcej w tym miejscu, to się uzyskuje, tak? Tu jest pomiar momentu. Hub L lewy torque na kole. Możemy sobie zobaczyć, że od samego początku tutaj największy wzrost jest tutaj w tej dziurce. No i później jest trochę więcej. Także no, cyfry nie wyglądają imponująco, bo zyskaliśmy w granicach tam 9 Nm wartości maksymalnej i 7 koni, ale w tych zakresach już zyskaliśmy około 15-20. Tutaj cały czas mamy więcej mocy. Dół też się poprawił, także w tym miejscu mamy 15, tu na przykład mamy 18 Nm więcej, tu mamy 8, a tu mamy na przykład 8 koni i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest optymalizacja samego kolektora. Tu wydech jest seryjny w tym aucie oprócz kolektora. To też należy zwrócić na to uwagę. Nasz wydeszek seryjny, tak, widać tam pod samochodem, może nie, ale tu jest seryjny wydech. Jest też coś, co mi się do końca nie podoba, to jest rura silikonowa idąca do przepustnicy. Tutaj zaznaczyłem sobie. Ona jest dosyć miękka. Jak na razie ja odczułem różnicę przy takim gwałtownych przejściach z pedałem gazu i to może być też efekt tej rurki użytej, a resztę zostawiamy tak, jak jest. Mamy flat shift wgrany, delikatnie ustawiony inaczej niż defaultowe wartości. Mamy launch control też po mojemu zrobiony. Mamy aktywny rev limiter, mamy rev limiter, który nie zamyka przepustnicy. To jest najlepszą jakby rzeczą tutaj. Kręci się do 7600. Można jechać na nim. Przy zmianie biegów też nie ma zdjęcia jakby mocy. Także taka mała optymalizacja. Troszeczkę czasu trwała, ale efekty są.